Rozdział pierwszy. Sprawy babsko-chłopskie. Józio otworzył zaspane oczy. W pokoju było już jasno. Przeciągnął się niezgrabnie i głośno ziewnął. Jego prawa ręka krążyła po omacku nad parapetem w poszukiwaniu okularów. Kiedy nałożył je na nos, podniósł się i zajrzał do kalendarza. Jeszcze 4019 dni dzieciństwa. Muszę się spieszyć, powiedział do siebie. Jak dobrze wiedzą wszystkie dzieci, w wieku 18 lat człowiek całkiem już przestaje być dzieckiem. Właśnie do tego tragicznego wydarzenia Józio z przerażeniem odliczał dni. A musicie wiedzieć, że Józio, a właściwie mały Józef Robak, średnie dziecko państwa Robaków, nie był zwyczajnym chłopcem. Był uznanym w całym świecie, a przynajmniej w Mazurowicach, rodzinnej wsi państwa Robaków, badaczem dorosłości, dojrzewania i zachowań osób dorosłych. Co należy wyjaśnić? Nie dlatego, że Józio, zwany profesorem, chciałby być dorosły. Przeciwnie. Dorosłość to poważna choroba, postępująca i prawdopodobnie nieuleczalna. Często przemawiał uczonym tonem do swoich rówieśniczych słuchaczy. Praca naukowa tego siedmiolatka polegała na obserwacji zachowań dorosłych i objaśnianiu ich innym dzieciom, przyglądaniu się i próbie zrozumienia powodów straszliwej choroby dorosłości.